W momencie wyjścia Buddy z aresztu, to jest dzień przed Bożym Narodzeniem, internet mocno zawrzał, a Buddzie została przypięta łatka 60.
Szkoda, że nie szpagaciarza.
Ludzie bardzo szybko zaczęli spekulować, jak
Tak jest, Lecho. Lech Janusz, tak jest.
do tego doszło, iż youtuber z zarzutami, za które mógłby dostać 25 lat, nagle wychodzi dzień przed
Ale to właśnie tak, 25 lat więzienia w polskim sądownictwie albo 100 zł grzywny.
Bożym Narodzeniem z aresztu, przed minięciem okresu 3 miesięcy wraz ze swoją partnerką Grażynką.
Czyli 100 jednak zapłacił. Siema Szymon.
Wątek ten nie był szerzej komentowany przez służby,
Grażyna i Janusz. A i faktycznie Grażyna i Janusz. Czajcie, że on ma na drugi Janusz? Grażyna i Janusz. Tu się wszystko zgadza.
co rodziło teorie i różne narracje w sieci. Jedną z osób, która mocno sugerowała, iż Budda mógł kogoś sprzedać lub pójść na współpracę, był Sean Reporter.
Badulek mój słodziutki.
Ten często w swoich materiałach podgryzał Kamila i wspominał, iż nie jest możliwym to, aby ten nagle wyszedł z aresztu bez powodu. W dodatku
Tak, no i wyszedł, nie?
przed Bożym Narodzeniem
Jak zwykle, moi drodzy, u szalonego reportera info z pierwszej ręki.
i to jeszcze ze swoją
Murem za Buddą, szkoda, że nie Budda za murem.
partnerką.
Dlaczego go puścili? 23. Jego i dziewczynę resztę zostawili w więzieniu.
Bo to, co patrz, bo ty masz takie twierdzenie, że
Odpowiedz.
Piotr, tak jest.
on coś wiedział, czego nie chciał powiedzieć policji i nagle to powiedział policji i przez to go puścili.
Wiedział i nie powiedział. Jak niektórzy youtuberzy.
Ja nic nie mówię, ja zadałem ci pytanie.
Ty, znaczy idziesz tą narracją, że oni byli w zmowie, że oni rzeczywiście robili, ty cały czas idziesz w to, że oni rzeczywiście robili coś nielegalnego.
Dlaczego go wypuścili? Nic nie idę. Ja leżę na plaży.
Pod różnymi TikTokami czy innymi publikacjami często można było zobaczyć komentarze o makowcu czy
Wysprzęglił się. Cudowne określenie.
60. Nie wiemy, jakie są kulisy tej sprawy i jak aktualnie wygląda status Buddy oraz czy faktycznie mógł on kogoś obciążyć swoimi zeznaniami.
Ema, później pogadamy.
Również w drugiej, nazwijmy to, puli zatrzymań, kilka osób wspomniało, że ktoś miał się na nich sprzedać. Prawdopodobnie te oskarżenia jakoś Buddę ubodły, ponieważ postanowił on wstawić story, gdzie jedzie na rowerze z sarkastycznym podpisem. Tu cytat. Szpiegowskie nagranie z ukrycia.
Ale pięknie ludzie po nim jadą w tym na Twitterze, nie? On myśli, że jest fajny, ale nie jest kompletnie, nie? Boże jedyny. Jak można mieć aż tak zaburzone postrzeganie samego siebie? Przerażające.
Budda w drodze na komendę jadący donieść, kto robi loterię,
Ja mam na nazwisko Janusz, może byś się z jakąś Grażyną hajtnąć? A dawaj, ty, czemu nie?
bo CBŚ nie ma
Pożegnaj się z moimi pięcioma. Jak nie opluł gnojek zasranej. Kurwa, siwa, piszesz mi tak. Odczytaj mój komentarz wyróżniony. Przeczytałem komentarz wyżej. Badulek mój słodziutki. Czego jeszcze chcesz? A, dobra, łysa albo się nauczysz, albo koniec z pieniędzmi. Dobra, to rozumiem już teraz. Dobra, rozumiem już, tak? Się uspokój. Rozumiem już. Co on mi na żonę plujesz? Kurwiu za kolaku, łysalaku? Ty chyba mnie za mało kwotą wspieracie, żeby mnie od takich kurew wyzywać. Co jest?
internetu. Koniec cytatu. Wpisem bardzo mocno wyśmiewa CBŚ oraz wszystkie osoby w internecie, które sugerowały, że Budda miał kogoś sprzedać. To, że Kamil takie coś publikuje,
Ale po drodze buchnęli mi rower, więc na nich też składam papier. A, ha, ha. Dystansik!
może świadczyć o tym, iż czuje się na tyle mocno w aktualnej pozycji, że wyśmiewa nawet Centralne Biuro
Cześć kochanie, byłeś super wczoraj wieczorem. Cześć Filipie.
Śledcze Policji, które to zatrzymało Buddę.
<laughs> Jedno okienko. A tam, niech wszyscy wiedzą.
Oczywiście trzeba mieć na uwadze, że Budda często był wręcz bezczelny i bardzo pewny siebie w wielu
Często? W sensie zawsze?
kwestiach. Jest to również cecha, która pozwoliła osiągnąć mu ogromny sukces. Stąd też możemy takie zachowanie teraz zaobserwować. My z kolei od kilku tygodni możemy zaobserwować
Mi się wydaje, że psycholożka nie jest psychologiem, zrobiła to zaocznie.
Korespondencyjnie.
Znaczące ocieplenie relacji pomiędzy Wojtkiem Golą a Sylwestrem Wardęgą, a przynajmniej
O. Ociepliły się kontakty między nimi, moi drodzy. No, Wardęga stał się ciepluchem.
jest to widoczne z jednej strony. Tak jak informowaliśmy w poprzednich materiałach, panowie spotkali się w kontekście dopełnienia formalności spółki Goats.
Oczywiście ja też jestem razem z Filipem, więc spoko, nie?
Jednak spotkanie pozytywnie wpłynęło również na to, co aktualnie między się panami dzieje.
Legium Humanum.
W ostatnim odcinku Szalony Tańcula włodarze programu zadzwonili do Wojtka w celu wypytania go o wspomniane spotkanie.
O!
Pojawił się wątek załatwiania spraw w banku, gdzie
Psycholożka jedyne co ma z psychologią, to że sama potrzebuje jego pomocy.
Wojtek Gola miał wyjść z pomieszczenia, aby uszanować prywatnego wspólnika.
Ojajaj. Shots fired.
Wardęga to poniekąd wyśmiał na swoim live, mówiąc, że dane, które podaje, i tak są publiczne w CIDG. Wojtek przedstawił swoją perspektywę na tą sytuację i wyjaśnił, dlaczego chciał opuścić pokój.
On powiedział taką sytuację, że tam jakieś swoje dane miały być. I ty mówisz, a to może wyjdę, bo nie chcesz
Na linii. Jak kiedyś będą do mnie dzwonić, to będzie Mateusz Spysiński na linię.
ujawniać swoich danych. A to nie, Wojtek, nie, nie wychodź.
A,
Że wszystkie dane adresowe.
Tak.
Tak, i on to prześmiał, że jesteś głupi i nie wiem.
A on to prześmiał, że jesteś głupi, bo są w CEDIG-u, wszyscy mają do nich dostęp, ha, ha, ha. To tak.
Ale nie, bo ja
Ja bym chciał taki kowbojski kapelusz. Jak będziemy kiedyś grać w Red Dead Redemption 2, to koniecznie taki kapelusik będę musiał sobie ogarnąć.
mówię, że on nie chce, że może nie chcieć, żeby ujawniać jego nowy adres. O to mi chodziło. Bo skąd mam wiedzieć, czy poda dane z CEDIG-u, czy poda swoje dane te adresowe?
Po co to kurwa?
Jakby mnie to nie interesuje, gdzie on mieszka, gdzie ja mieszkam.
Marnować, kurwa.
Otrzymaliśmy również relację odnośnie tego, co wydarzyło się później. Spotkanie miało opierać się na wątkach stricte biznesowych powiązanych z projektem Goats.
Czyli dobra.
Wojtek zaznaczył również, że emocje trochę opadły, a on sam już żywi mniejszą urazę do internetowego druida.
No ogólnie poszliśmy sobie na kawkę, pogadaliśmy.
Wow. Proszę bardzo. Ciekawe, czy kawa z lodem.
Spotkanie, tak spoko, no na luzie, no tak wesoło
W sensie w wafelku. Skurczybyki, już wiem, gdzie wasze brudne myśli wędrują.
można powiedzieć, że wiesz, no nie ma, nie wiem, trochę minęło już czasu.
Z mikrofonem w dupie?
Ja tam też dawno jak nie oglądałem jego live'ów.
Myślisz?
Trochę emocje opadły, więc tak naprawdę to...
No ale no, na pewno nagrywał pewnie, znając życie, więc <laughs> trzeba było uważać.
Nie wiem, mówił, że nie nagrywa.
A no.
Nie wiem, czy...
Bo on ma tak ustalone, w dyktafonie ma takie hasło, nie nagrywam i wtedy się włącza nagrywanie.
I wtedy się włącza nagrywanie.
Polepszenie relacji
Ha. No, ci to są kabareciarze. Prawie jak... Patrz, zapomniałem. Jak się nazywał ten nieśmieszny kabaret? Ten najbardziej nieśmieszny kabaret. Kabaret pod wyrwi groszem. Boże jedyny, ale syf.
mogłoby sugerować jakiekolwiek szanse na powrót projektu Goats. Aktualnie na polskim YouTube nie ma takiego kontentu i ludzie chętnie takie filmy by oglądali. Również w kontekście planów na Goats otrzymaliśmy nową perspektywę.
<laughs> Wyrwi groszem.
Jak Wojtek poinformował, na zakup spółki pojawił się chętny i ma on oferować bardzo dobrą stawkę.
No ale właśnie, to co dalej robicie ze spółką? Bo to jeżeli nie działacie, to trzeba ją zamknąć i wiesz.
Wiesz co, no ogólnie mam chętnego kupca
Koń polski też jest mocny, no.
O.
za bardzo dobre pieniądze, ale Sylwek stwierdził, że na razie gdzieś tam nie chce sprzedawać.
Aha.
Ale nie padła tam żadna propozycja na przykład, kiedyś chciał wtedy, no tak, ale nie padła tam żadna propozycja na przykład, żebyście to dalej pociągli, nie myślałeś o tym?
A wtedy chciał przecież, to mieliśmy kupić.
Nie zapytałeś go?
Aktualnie włodarze Goats mają kilka możliwości.
Pociągli.
Albo spróbować poprowadzić projekt dalej, albo wymienić jednego ze wspólników i odkupić od niego udziały, albo całościowo sprzedać
No ale broda elegancka, chłopaku.
projekt. Przy czym ta ostatnia możliwość, czyli sprzedaż całego projektu, z pewnością wpłynęłoby na spadek oglądalności, ponieważ ludzie, subskrybując kanał Goatsów, w pewnym stopniu przywiązali się do osób odpowiedzialnych za ten projekt. A mowa tutaj o Wojtku Goli, Wardędze, Izaku Boxdelu czy Kacprze Błońskim.
Pysia, przykro.
Historia pokazała, że przejęcie kanału przez całkowicie nowego
Ej, myślicie, że jest taka możliwość, żeby Goats wróciło ze starym składem? To znaczy nawet nie mówię o Izaku, nie mówię nawet o Błońskim, ale wiecie, żeby był Wardęga, Gola i Boxdel? Bo teraz tak sobie pomyślałem, że wcale to nie jest takie niemożliwe, nie? Że wiecie, była ta drama, oni jechali po sobie i wiecie, i rzucali się sobie wzajemnie do gardeł. Natomiast jako, że to jest YouTube i tutaj najważniejszy jest biznes i kasa, to że faktycznie tak może być, nie?
właściciela i nowe twarze zazwyczaj
Oczywiście, że to jest możliwe. To polski YouTube, same sprzedajne kurcze pieczone.
nie zdają egzaminu.
No.
Wojtek prywatnie zdradził, że aktualnie skupia się na swoim życiu i na tym, aby cieszyć się tym, co ma, odstawiając potyczki internetowe na drugi tor, co można zaobserwować po jego ostatnich działaniach. Domykając klamrą przedstawiony temat Buddy, jak i Wojtka powiązanego z Fame MMA, jako ciekawostkę należy
Myślę, że Wardęga nie chciałby już z Boxdelem. Wiesz co? W pewnym momencie Wardęga mówił, że o Wojtku ma jeszcze gorsze zdanie niż od Boxdelu. Że Boxdel jest jeszcze bardziej fałszywy. Natomiast spotkał się z nim i że coś tam gadali o współpracy. Także
dodać, że Dodge Ram, który był wystawiony na sprzedaż, końcowo się sprzedał. 11 dni temu pojawiło się ogłoszenie sprzedaży projektu Buddy za kwotę 189 tysięcy
Wardęga się tak nie sprzeda IMO. Wiesz co? Na jednej z ostatnich transmisji Wardęga powiedział, że zastanawia się, w którą stronę teraz pójść, ponieważ gdzieś tam czuje ponownie energię na to, że chce coś robić i albo chce robić coś niszowego, albo chce robić coś właśnie bardzo mocno zasięgowego, jak Goats. Więc nie wykluczam kompletnie takiej opcji. Oczywiście wiadomo, że na samym początku opinia ludzi byłaby taka, że jechaliby po jednym i po drugim, że wszystko było ustawione i że wszystko pod zasięgi, natomiast koniec końców po trzecim odcinku już byłby luz, nie?
złotych. Wiele osób twierdziło, że jest to
Może Wardęga odwala znów szachy 5D? Nie, myślę, że już nie. Aczkolwiek chciałbym, żeby Wardęga wypuścił ten trzeci film, o którym gdzieś tam wspominał. No bo coś by się ciekawego działo w internecie, nie?
cena bardzo wygórowana, ale wiele wskazuje na to, że jednak znalazł się chętny.
Marszałek. Nie, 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 jeszcze nie.
Samo auto będzie teraz prawdopodobnie używane do kontentu. Pojawiło się już kilka filmików z nim, ale potencjał na większą karierę jest raczej dosyć mały. Niemniej jednak pojazd powróci na polskie drogi i będzie prawdopodobnie często dostrzegany i fotografowany przez swoją charakterystyczną okleinę.
Trudno.
Kolei widzowie programu Twoje 5 minut dostrzegli niezbyt fajne zachowanie Friza oraz wujka Łukiego. Dla
Wszystko ustawka. To znaczy Na bank to jest ustawiony i ten Kuba, którego niby wyrzucili, zaraz, zaraz wróci.
Nakreślenia kontekstu, jeden z uczestników niestety spóźnił się na nagrania, ponieważ bardzo źle się czuł i miał problemy jelitowe. Program Twoje 5 minut przyzwyczaił nas do kontrowersji, często
Tak. Tak, pamiętajcie, moi drodzy, wszystko, co widzicie w internecie, to prawda.
wywoływanej celowo i również przez pryzmat takiego zabiegu należy brać pod uwagę to, co wydarzyło się w ostatnim filmie.
Sraka mnie wzięła i wymioty po prostu.
No dobra, no ale jakie były zasady tutaj?
Żeby się nie spóźnić. No nie spóźnić, dokładnie.
Ja nie wiem, wam się czasem wydaje, że te zasady, które my mamy, są, nie wiem, dla jaj.
Nikes albo Nykes, dziękuję wam.
To jest bardzo zła cecha w momencie, kiedy ktoś się spóźnia. Ja mówiłem ci o tym przedwczoraj.
Ty się tak widziałem.
Ja mówiłem o tym codziennie.
Ale ja mówiłem bezpośrednio do niego.
Okej.
Dlatego my jesteśmy przygotowani na to, co się teraz dzieje, bo przed chwileczką sobie w trójkę pogadaliśmy o tym.
No, po prostu mi się zrobiło niedobrze, ale to już wczoraj. Miałem naprawdę duże problemy i ciężko mi było, bo zaraz potem miałem po prostu ostre
Tak, czyli gościu się źle poczuł i go dlatego wyrzucili. I absolutnie to nie jest ustawka, moi drodzy, pamiętajcie.
wymioty.
Wyrzucenie z programu przez spóźnienie
Miał z obsraną dupą przyjść? Tak, bo wtedy dla Friza pokazane było, że to jest właśnie poświęcenie prawdziwe.
się spowodowane problemami
Mimo tego, że ta ustawka wygląda to beznadziejnie. Oczywiście, że tak, jak najbardziej. A w tym momencie, co Friz odwala w internecie, to na Twitterze, to jest po raz kolejny, to jest jeszcze bardziej żałośnie, kolejny poziom żałosności, albo jeszcze bardziej żałośniejsze niż to, co widzieliśmy przed chwilą.
jelitowymi zetknęło się z ogromną krytyką wymierzoną w Friza oraz wujka Łukiego. Nawet sam Wardęga zabrał głos w sprawie i podkreślił, że bardzo słabo wypadło to PR-owo,
Tak, rok temu dosłownie to samo było, nie?
o ile jest to prawda. Co warto podkreślić, jest to podobny przypadek, tak jak to było z Oliwierem
Byłby content, jakby przyszedł obsrany? Oczywiście, że tak.
w poprzedniej edycji Twoje 5 minut, czyli osoba ta automatycznie przeszła dalej.
Kontencik, człowieku.
Nie wiemy, czy tutaj podobny zabieg zostanie wprowadzony. Sugerować może to wpis Karola, który wygląda tak samo jak ten sprzed 2 lat.
Oczywiście, że będzie.
Friz ma
Co Friz odwala na Twitterze? Już ci mówię, przyjacielu serdeczny. Po tym, jak wiesz, po tym wpisie, który właśnie teraz został pokazany, on dodał taki... Cała Polska śpiewa Friz to pała, bo wywalił Kubę. Kopiujcie. Czy Kuba Jurek wróci w dzisiejszym odcinku? Tego dowiecie się o 15 w nowym odcinku. Twoje 5 minut 3. W nawiasie nie, nie wróci, przestańcie pytać. Mógł nie chorować. No więc wiesz, więc takie dosłowne mówienie o tym, że faktycznie wróci, natomiast wygląda to po prostu słabo.
prawdopodobnie całą akcję mocno zaplanowaną. Takie sytuacje dają duży
Typ miał srać pod siebie, ale przyjść? No, ale content byłby naprawdę przepotężny.
rozgłos programowi, a
Od razu złoty bilet i witamy w finale.
właśnie o to również chodzi. Zobaczymy, jak to się rozwinie i jak ze sprawy wybrnie Friz. Będąc przy temacie Friza, należy zahaczyć również o kwestię festiwalu ekipy. Jak wiadomo, ten ma być bardzo dużym rozmachem, a na nim samym miało pojawić się kilka osób ze starej ekipy. W jednym z wywiadów influencer zdradził, że każdy, kto był w starej ekipie, otrzymał od niego zaproszenie.
Czy starzy znajomi też mają szansę się tam pojawić, czy nie?
Słuchaj, zaproszenia
O co chodzi w tym programie? Zgłaszają się ludzie i później Friz robi z nich ekipę i ta ekipa tworzy filmy.
I tyle.
Wszyscy dostali. Czekam, żeby to zrobić.
Pytanie, czy skorzystają.
Ekipy to są trzy strefy. Strefę kontentu, na której na przykład będą Besties ze swoim podcastem, na której youtuber Yoshi będzie robił odcinki na żywo, grupa Teens też będzie tam swoje działania miała.
Wow!
Pytanie brzmi, kto z
Ciekawe, czy będzie dress code. Jak będzie, to o czym tu muszę jechać.
zaproszenia skorzysta i kto ma na tyle dobre relacje, że na festiwalu się
Nie przypuszcz takiej okazji. Czyli tak, kto będzie u Friza? No Wersow, Minimajk nie, Tromba może być, jej nie będzie, jego nie będzie. I on może być chyba, on będzie, jej, ona może być, jej nie będzie i Pateca chyba też nie będzie. W ogóle czy Patec jakkolwiek od momentu, kiedy był rozpad ekipy, odnosił się, mówił cośkolwiek o Frizie?
pojawi. Dla widza z pewnością zobaczenie starej ekipy razem uruchomi piękne wspomnienia, ale szansa na pełen skład jest stosunkowo mała, bo każdy poszedł w swoją stronę i niekoniecznie chce znowu przycinać się z członkami projektu.
Grają, siema.
W tle było również wiele nieporozumień, które do teraz nie zostały do końca wyjaśnione. Nie do końca zostało również wyjaśnione odejście Jordana z ekipy Czajnika. YouTuber zniknął z realizacji i pojawiły się informacje o jego problemach zdrowotnych.
Nie wiem, kim jest Jordan. Były członek ekipy Czajnika, ma żal do przyjaciół. Oni tam wszyscy mają do siebie żal w ogóle.
Na jego profilu mogliśmy zobaczyć nagranie
Tak? Mówił, że seks z nim był słaby? Okej.
sugerujące, że ten nie otrzymał wsparcia w ciężkich dla niego momentach, a wzrok internautów od razu został skierowany w stronę ekipy Czajnika.
Coś było, no.
Trudno mówić o naszej przyjaźni, kiedy ja byłem na dnie, a ty nigdy do mnie nie zadzwoniłeś. Kiedy ja się leczyłem i właśnie byłem na momentach, że byłem na klatce, a ciebie nigdy przy mnie nie było. Ja ci tego, Kuba, nie wypominam. No twoja przyjaźń to jest, wiesz, kończy się wtedy, kiedy robimy razem
Jordan takie buty chyba? No, chyba ta. Chyba taki koszykarz czy coś.
interesy. No i wtedy rzeczywiście <laughs> byłeś blisko mnie, ale kiedy ja byłem na dnie i rzeczywiście no, nikt nie chciał splunąć w moją stronę.
Nie wiemy, na ile wiadomość ta została faktycznie wycelowana w ekipę Czajnika, ale sam twórca ma cierpieć na nieuleczalną chorobę, co sprawia, że jego sytuacja nie jest najłatwiejsza.
Agi, bardzo dziękuję, doceniam.
A taki filmik sugeruje, iż nie otrzymał on wsparcia od osób, od których na to liczył. I na koniec warto jest wspomnieć o filmie,
Pozdrawiam z kibelka. No, elegancko. Niebieski 3307. Łyse orle, pozdrawiam cię. Łyse orły, au.
który to MGP Garage zapowiedział na swoim profilu na Instagramie. Jak sam informował, wkrótce miał odebrać swoje samochody z parkingu policyjnego.
Ja ci tego nie wypominam, oprócz tego, że właśnie ci wypominam. Tak, dokładnie. No, ej, stary, nie, to nie jest tak, że ja ci wypominam. Teraz, to znaczy teraz ci wypominam, ale absolutnie to nie jest tak, że ci wypominam.
Jak faktycznie
Włosy farbowałeś? Tak, no. Widać? Kurczę, myślałem, że nie zauważycie. Bardzo dziękuję. Tutaj co? Tutaj taki blond sobie zrobiłem. Tutaj, nie, sorry, tutaj jest blond. Na górze sobie zrobiłem blond, a po bokach i z tyłu sobie wziąłem taki czarny. Git jest? Fajnie. Pomyślałem sobie właśnie, że tak zaszaleję, na górę sobie blond dam. Na klacie farbował?
się stało, a większość samochodów zjechała już do niego na parking, lecz pojazdy nie były
Był kiedyś Michael Jordan? Nie, Michael Jackson był.
przechowywane we wzorowych warunkach i wymagają one odświeżenia lub poważniejszych napraw, co zostanie
Zacnie. Zajebista pasemka, dzięki. Ładny kwiatuszek na łapce masz? Komu go dasz? Gdzie tu? Wszędzie mam kwiatki chyba, co? A, dziękuję. V zrób.
przedstawione w materiale za kilka dni.
Czemu się łapiesz
Paletem zrobił tylko jedno, ale już więcej na lawę, jakbyście mnie nie widzieli.
tak za głowę? Czy nie dowierzasz, co tu się odpije?
To się nie skończy, tylko
Chyba teraz bardziej na muleta. Tak, no. Tutaj patrzcie, tu mam, tutaj krótko mam. Tu mam krótko, a tu mam takie dłuższe. Widzicie?
Zajebiście? Fajnie, nie?
Na samym myciu. No, tak jakby o, tak jakby z tą stronę coś było dziabnięte, nie?
Mulet.
Ty patrz tu, osy se
Siedzi jak ten z ekipy na kiblu.
zrobiły ul w środku. Niż to.
Pomyślałem o minimajku, jak go wkładali, ale to nie o to chodziło.
Uważaj na palec.
O, kwiatek rośnie, pa. Ja
Przecież nie jesteś mulatem. No, to masz mnie, kurczę, pieczone.
pierniczę. Wszystko kurde.
Krótko z przodu, długo z tyłu i wąs na przedzie. Tak, no. Dokładnie. Zrobiłem się na tego, na czeskiego hokeista, moi drodzy. Fryzura krótko z przodu, <laughs> krótko z tyłu.
Czarno. Jest dojechany to.
Ale dobra, pytanie, za czym ty najbardziej
Tak, ale właśnie ten, właśnie zawsze chodziłem do fryzjera i mówiłem właśnie, że boki krótko, góra dłużej, a teraz zacząłem tak, pomyślałem sobie właśnie, że coś chcę zmienić w swoim życiu i zrobiłem, poszedłem do fryzjera i mówię, góra krótko, boki nieco dłużej. I co? <laughs> Fajnie jest chyba, nie?
tęskniłeś?
No. A akumulator jest rozładowany, więc będzie trzeba utrzymać, nie?
W przypadku niektórych aut oraz rozładowanego akumulatora ponoć wymagane było nawet zbicie szyby, aby dostać się do pojazdu.
Agi, dzięki.
Wątpliwie takie naprawy pochłoną spory budżet, który musi pokryć właściciel aut, czyli MGP Garage. Spory
Co myślisz o dramie z Julius Miami? Poczekaj!
budżet pochłonęła również wycieczka Zoi Skubis na Mount Everest.
Tak ci powiem, koleżko sympatyczny.
Wiele osób gratulowało młodej Polce osiągnięcia, ale nie obyło się bez kontrowersji. Najwięcej dyskusji wzbudziło publikowanie nagrania z ciałem wspinacza na Mount Everest.
Widziałem, widziałem.
Internauci twierdzili, że nie powinno to trafić do sieci i skrytykowali wspinaczkę. Ona sama na kanale Plotkary odniosła się do oskarżeń i przedstawiła swoją perspektywę
Zdążyłem czytać, Ilonek. Tak nie szalej, bo ci jeszcze włosy naprawdę wyrosną. A ciekawie by było, co?
na tę sprawę.
Ja trochę wiedziałam, że to pewnie wzbudzi jakąś dyskusję, nie sądziłam, że aż taką. Trafiłam do newsu do Gimpera.
Uuu, Gimper.
No, tak się nie spodziewałam trochę tego, ale dla mnie to jest taki temat w ogóle, że się nie dyskutuje na ten temat, bo w tym środowisku
Co?
górskim po prostu jest tak szeroko przyjęte, że takie treści można dodać.
Według zainteresowanej jest to powszechna praktyka i nie widzi ona w tym nic złego. Również jeżeli
To znaczy, no okej, w środowisku może nie, natomiast w momencie, gdy publikowała to gdzieś tam na Twittera, może na Twittera, na Instagrama, na TikToka i chyba gdzieś jeszcze, no to też nie powinna się dziwić, że w jakiś sposób wzbudziło to kontrowersję, nie?
otrzymałaby prośbę od rodziny o usunięcie filmu, to też by to zrobiła bez zawahania. Kontrowersja z czasem szybko opadła, a internet zapomniał o wspomnianym nagraniu.
Okej.
Kliknij fotosik na ekranie i obejrzyj kolejny materiał.
No tak, no bo w internecie dzieje się tyle, moi drodzy, że tutaj musi być ciągły dopływ dopaminy, ciągle musi dziać się jakiś syf, żebyśmy mogli coś innego komentować i coś innego przeżywać.